Pięć lat to nie jest tak dużo. <laughs> Myślę, że jeszcze mamy dużo, dużą, długą drogę przed nami, która na pewno będzie bardzo interesująca, ale to jest tylko temu przyklasnąć, co powiedział Joachim, że to jest takie instrumentarium polityczne, ale wypełniamy my, ludzie, powiedzmy sobie, no, nie, nie tylko elity polityczne czy, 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 czy inne, ale normalnie obywatele obu państw. Myślę, że to jest najważniejsze, że możemy tutaj, budując tę, tę, tą, tę demokrację, po prostu współpracę i tą całą tkankę, jest to, jest to bardzo ważny instrument, e, e, który właśnie doprowadzi do, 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 czy doprowadza w dalszym ciągu do, do rozwoju tej, tej dynamicznej współpracy, która, jak powiedziałem, na pewno się będzie jeszcze bardziej rozwijała, ponieważ te stosunki są, dzisiaj działamy w innych realiach politycznych, ale w dalszym ciągu widzimy, że potrzebujemy tej głębokiej współpracy. Proszę Państwa, chciałem tutaj przejść do drugiej części naszego, naszej prezentacji, naszego spotkania. Chcieliśmy Państwu przedstawić tutaj kalendarz jubileuszowy oraz ten logotyp dwudziestopięciolecia podpisania traktatu i przekazuję głos panu dyrektorowi Ochmanowi. Proszę bardzo.
Herzlichen Dank, meine Damen und Herren. Ich darf Sie auch im Namen der Stiftung hier herzlich begrüßen und freue mich, dass Sie hier so zahlreich erschienen sind, denn wie schon gesagt wurde, Sie sind dann diejenigen, die die Ideen quasi weitertragen. Und da bin ich sehr froh, dass äh, wir Sie heute so äh, zahlreich äh, sehen. Das Logo sehen Sie alle hier schon vor uns und es ist auf den Seiten des äh, Außenministeriums und des Auswärtigen Amtes. Sie können gerne das Logo für Ihre Veranstaltungen auch runterladen. Sie werden auf unserer Website, das sehen Sie hier wahrscheinlich jetzt hinter mir, die Möglichkeit sehen, wie, äh, wie man, wie man das machen kann. Sie äh, sind herzlich eingeladen, dieses Logo in diesem Jahr für alle deutsch-polnischen Veranstaltungen zu nutzen. A teraz chciałbym, proszę Państwa, powiedzieć kilka słów o kalendarzu jubileuszowym. Pozwolą Państwo, że ja się tutaj przemieszczę na bok, żeby to było bardziej praktyczne. Strona internetowa jest tutaj przed Państwem. Jest to dwujęzyczna strona internetowa dwadzieścia pięć p l kropka d e oraz dwadzieścia pięć d e kropka p l w wersji, w wersji polskiej. Jak widzicie Państwo, o tak to właśnie wygląda, ale mamy wszystko pod kontrolą.
Na wniosku tutaj, o właśnie, to jest strona teraz niemiecka, także dwujęzyczna. Wszyscy mogą się informować o tym, jakie imprezy w tym roku się będą odbywały. Tu mamy kilka przykładów już tutaj. Nasz partner Jugendwerk już, jako że był zaangażowany, już tutaj pan Moras tutaj gdzieś na pewno jest, więc tak, no, więc już oni już mieli okazję się na tą stronę dobić i już własną imprezę ją tutaj zaprezentować.
Jest, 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 jest tam.
Tutaj mamy inny przykład e, debaty dialogu, która się będzie odbywała. Także wszyscy macie Państwo tą możliwość własne imprezy, które w tym roku się będą odbywały na tych stronach tutaj zaprezentować. Jeżeli przejdziemy tutaj teraz na wydarzenia u góry, tak właśnie, i tutaj klikniemy na wydarzenia, to tutaj jest możliwość właśnie zaprezentowania własnej imprezy. Macie Państwo tysiąc osiemset znaków, żeby poinformować o własnej imprezie. Do tego można oczywiście datę, tytuł i tak dalej, ewentualnie załad-, o, przez więcej, przez kliknięcie na więcej można załadować jakieś zdjęcie, można załadować jakąś ikonkę, tak żeby po prostu wszyscy wiedzieli, jakie imprezy państwo, państwo planują. Oprócz tego mamy następne, ten, to są dokumenty. Tutaj są kluczowe dokumenty, jak na przykład traktat. Można zajrzeć jeszcze, przeczytać ponownie, zobaczyć, jak wynikają z tego zobowiązania i jak współpraca się rozwija. Oprócz tego będziemy na naszej stronie również mieli przemówienia polityczne, przemówienia, które w ciągu tego roku zostaną wygłoszone, nie tylko na temat dwudziestopięciolecia, ale na pewno również przemówienia i Państwo również mają możliwość tutaj załadować własne, własne przemyślenia. Z tym, że wygląda to praktycznie tak, że mamy u nas redaktora, czy panią redaktor, która będzie tutaj, ta osoba będzie aprobowała te wszystkie wpisy, żebyśmy tutaj nie zrobili z tego kalendarza naszego dyskusyjnej strony. Do tego są inne fora. My tutaj przede wszystkim chcemy, żebyś Państwo prezentowali swoje propozycje. Następne kliknięcie to są instytucje. Tutaj każdy może się przedstawić, może na przykład też jak tutaj mamy Jugendwerk, Fundację naszą i wszelkie instytucje mogą się tutaj zarejestrować, które w tym roku jubileuszowym będą brały udział w współpracy i chcą, żeby inni dowiedzieli się również o tym, jakie, jakie mają, jakie mają plany. Oprócz tego my prezentujemy, o tu mamy D A D, Wiadrinę, także każdy może się tutaj zaprezentować. Sądzę, że jest to w interesie wszystkich uczestniczących, żeby się przedstawić wszystkim osobom, które będą chciały się czegoś dowiedzieć o roku jubileuszowym. I proszę Państwa, my również chcemy zaproponować Państwu projekt z okazji dwudziestopięciolecia, tak zwane wnioski jubileuszowe. Chcemy w tym roku wnioski jubileuszowe, projekty społeczeństwa obywatelskiego z okazji dwudziestopięciolecia polsko-niemieckiego traktatu i specjalna, specjalne wnioski. Mamy środki z Auswärtiges Amt na ten projekt, to znaczy planujemy dwadzieścia pięć projektów w Polsce, dwadzieścia pięć projektów w Niemczech z okazji dwudziestopięciolecia. Możecie Państwo się starać o dofinansowanie w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych, ekwiwalent w euro dla projektów, które będą w Niemczech. Także tutaj z okazji dwudziestopięciolecia mamy ten specjalny projekt i mamy nadzieję, że społeczeństwo obywatelskie zarówno w Polsce, jak i w Niemczech wykorzysta to nie tylko na imprezy z okazji dwudziestopięciolecia, ale również na, z, z okazji, na temat rozpowszechniania współpracy polsko-niemieckiej w przyszłości. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni Państwo również przez media społecznościowe, to znaczy Facebook, Twitter i inne, rozpowszechnicie tą, tą informację o właśnie roku jubileuszowym, o możliwości uzyskania dodatkowych środków i mam nadzieję, że w połowie roku będziemy mogli to w jakiś sposób zbilansować i jak już będzie konkretna rocznica siedemnastego czerwca obchodzona, to będziemy już mieli jakieś wyniki naszej, naszej działalności. Z mojej strony dziękuję bardzo i życzę powodzenia przy składaniu wniosków.